Lecimy dalej. Pożegnalny płomyk. Pożegnalny płomyk. E, a które Pokemony grasz? Te na telefonie, czy, e, czy, czy te na, e, na Game Boya, czy, czy coś takiego?
Moje sakwy są przepełnione.
Czy Pokémon Go? Dobra, co my tutaj mamy? Coś mamy w ogóle? Na sprzedaż? Coś jest. Eee, zadawanych odległym wrogom, od odsłonięcia na szczęśliwy traf. O, Nintendo Switch, właśnie. Ty, ty, ten. <laughs> No, bo ja, ja nigdy nie miałem Nintendo Switch. To są te nowe, co nie, co wyszły. W, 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 w zeszłym roku, jak się nie mylę. Aha. <laughs> Kiedyś grałem trochę w Dia-, e, znaczy na P G A testowałem e, Diablo i jakoś mi się nie, nie spodobało. Aha. <laughs> Sprzedaj.
Dobry interes.
Kiedyś e, właśnie na P G A, jak byłem w Poznaniu, to było chyba w, w dwa tysiące siedemnastym roku, jak się nie mylę. No to testowałem Nintendo Switch y, i jakoś nie przypadło mi do gustu. To jak grę na telefonie. Nie lubię. <laughs> Dobra. Eee, wyposażenie. Ulepszmy. Znaczy, naprawmy. I lecimy dalej. Samotnia. No ja na padziku sobie gram na full screenie. O, no to fajnie, fajnie. Ogól-, ogólnie lubię Pokemony, tylko kurczę, jakoś nie przekonuje mnie Nintendo Switch. Genialny, pożegnalny płomyk. Gdzie to jest zadanie? O, w mieście, więc spokojnie możemy się, jakby to powiedzieć, tam tepnąć. No mam, na, mam nadzieję, że więcej mnie e, gra się tak nie zbuguje, że będę musiał zaczynać od nowa. Znaczy, że będę musiał ją całkowicie wyłączyć. Bo wtedy pierdzielę, nie robię dwudziestoczterogodzinnego streama i sobie daruję. A tak to? Rewelacja.
Tak to rewelacja. To jest to, na co czekałem.
Mam nadzieję, że odnalazła spokój.
Bo przetestowałem w trzy bety i nie żałuję wydanych pieniążków.
Nie sądziłem, że to się tak potoczy. Na ścieżce przeznaczenia bohaterstwo często splata się z poświęceniem.
Stwierdziłem właśnie, że będę grał druidem, Bogusiem, <laughs> jak to mój nick.
Matka tak mówiła. Muszę powiedzieć ojcu, co się stało. Co zrobiła Lilith. Nie możemy pozwolić, by zniszczyła coś jeszcze.
Za dużo widzów nie mam, ale, ale mam frajdę w ogóle z grania. Bo to jest gra, na którą czekałem. I co, pożegnalny płomyk i tyle? Tyle były trwała ta misja? Dobra. No to za...